Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z tagiem, tagiem wiosennym. Jako że ja również kocham wiosnę, jak większość z Was zapewne, i już nie mogę się doczekać, kiedy przyjdzie, e, więc postanowiłam nagrać tag, w którym pokażę Wam różne swoje rzeczy, które będę mm, namiętnie używać tej wiosny. Ok, pytań jest, powiedzmy, że pytań jest czternaście, o ile można to nazwać pytaniami, w większości są to po prostu moi ulubieńcy, że tak powiem, wiosenni. Zacznę może od y, pytania pierwszego y, i oczywiście ulubione lakiery do paznokci. Ja przygotowałam cztery lakiery do paznokci. Trzy pochodzą z Essie i jeden pochodzi z Revlonu. To są pastelowe kolory, jako że ja po prostu uwielbiam wiosną pastelowe kolory. To jest French Affair, ten taki różowy. Ten to jest Spaghetti Strap, czy jakoś tak. I jeszcze jeden fioletowy to jest Nice is Nice. A ten to jest lakierek z Revlonu i to jest kolor Peach Smoothie i to jest taki brzoskwiniowy. Ok, yy, ulubiony kolor szminki na wiosnę. Hmm, powiem Wam tak. Do tej pory ulubioną moją szminką wiosenno-letnio, wczesnoletnią była szminka z N Y Xa. I to jest kolorek Strawberry Milk. I już Wam pokazuję, ona wygląda tak. Tej wiosny na pewno też będę używała tej szminki, aczkolwiek kupiłam sobie szminkę w takim kolorze, w jakim nie miałam nigdy wcześniej i to jest, już Wam mówię, zero pięćdziesiąt dziewięć Coca Cabana i to jest szminka z P dwa albo P dwa, jakkolwiek. I to jest w takim brzoskwiniowym kolorze. Nigdy nie miałam takiej pomadki, bardzo, bardzo mi się podoba, bardzo jestem zadowolona z tego zakupu. Pokażę Wam ją również w haulu. No i na pewno będę wracała też do tych dwóch gadżetów, że tak powiem, ustnych, czyli pomadka z Maybelline, to jest kolor sto czterdzieści Juicy Bubblegum i ona wygląda tak. To jest taka różowa, troszeczkę fuksjowa. No i jeśli nie będę miała ochoty poprawiać pomadki czy coś takiego, to wtedy będę używała flamastra i to jest Perfect Stay z Astora. Kolor... Hmm. Nie powiem Wam, jaki to jest kolor, bo nie bardzo wiem, ale chyba ogólnie najjaśniejszy. Okej, ulubiona wiosenna sukienka to jest e, trzecie pytanie, że tak powiem, o sukienkę właśnie. I powiem Wam, że niestety ja nie noszę za często sukienek, aczkolwiek mam jedną taką sukienkę, e, którą właściwie jest tuniką, ja bym powiedziała, bo ja ją traktuję jako tunikę. I to jest coś takiego, ona jest z F and F-u, groszki, taka, o, to jest taka sukieneczka.
Bardzo, bardzo ją lubię właśnie na takie cieplejsze dni. Ale rzadko, jednak rzadko ją noszę, jednak ja jestem fanką, zdecydowanie fanką spodni. Ok, czwarte, jaki jest Twój ulubiony kwiat na wiosnę? I powiem Wam, że to są tulipany. Ja uwielbiam tulipany i z wiosną kojarzą mi się najbardziej żółte tulipany. Chociaż ogólnie się źle kojarzą chyba, ale no nieważne. E, ale mi się kojarzą z wiosną. <laughs> E, ulubiona apaszka na wiosnę to jest piąte. Ja Wam pokażę. E, to jest mój nowy zakup również, jeszcze nie widzieliście. I to jest taka apaszka czarna w czaszki. I to jest apaszka jedwabna z Aleksandra McQueena. O, tak wygląda. Także na pewno będę ją mocno molestować tej wiosny. Po to ją kupiłam między innymi. I teraz szóste. Jakim trendem wiosennym jesteś najbardziej podekscytowana? Makijaż lub moda? No i powiem Wam, że ja bardzo się cieszę z powracających pasteli. Ja po prostu uwielbiam kolory pastelowe. Na pewno nieraz u mnie, na mnie zagoszczą pastele. A poza tym podobają mi się też te dżety takie. Co prawda to nie jest chyba taki w sumie najnowszy trend, ale to jest po prostu powracający tak samo jak zresztą i pastele. Okej, kolejne to jest ulubiona świeczka na wiosnę i powiem Wam, że ja nie mam ulubionej <laughs> świeczki na wiosnę. Kiedyś lubiłam taką świeczkę z Biedronki, ona była bodajże um, trawa cytrynowa czy coś takiego. A teraz pokażę Wam e, świeczki, których używam tej wiosny, bo wiosnę już mamy. E, to jest właśnie ta, którą molestuję namiętnie, to jest e, śliwka, już prawie na dnie. Jako że mi się kończy, postanowiłam kupić sobie e, również z tej serii i to są owoce leśne. Taka świeczuszka. I to na pewno będzie się u mnie palić tej wiosny, zdecydowanie. Kolejne pytanie, ósme, ulubione perfumy na wiosnę. No i ja na pewno będę tej wiosny molestować te perfumy. To jest I Love Love, Moschino, czy jakoś tak to się nazywa, cytrusowy taki zapach. No i pewnie jeszcze Lemon Love z Alverde, który też bardzo lubię. Ok. Kolejny ulubiony kolor na wiosnę, no to nie będę się powtarzać, a właściwie no dobra, powtórzę się, to są pastele. Ja po prostu kocham pastelowe kolory i na pewno wiosną będę je nosić, aczkolwiek bierze mnie trochę też na takie bardziej żywe kolory, także zobaczymy, co z tego będzie, ale raczej mm, będą to pastele. E, ulubiona biżuteria na wiosnę i oczywiście e, pokażę Wam coś, co już widzieliście. E, to są moje kolczyki niedawno kupione w Pepco, właśnie w takich wiosennych kolorach. Bardzo, bardzo mi się podobają i na pewno nieraz będą gościły na moich uszach tej wiosny.
Poza tym e, naszyjnik ten z Pepco, który Wam pokazywałam również. No i takie zestawy, które już mam od dłuższego czasu. To jest taki naszyjnik zielony i do tego jest bransoletka. Powiem Wam, że ten naszyjnik kojarzy mi się z wiosną, ale również kojarzy mi się z moją przyjaciółką, która um, pamiętam, jak kupowałam ten naszyjnik, to ona do mnie akurat zadzwoniła, ja go oglądałam, ona zadzwoniła i powiedziała, że zdała prawo jazdy, także bardzo, bardzo pozytywnie mi się kojarzy ten zestaw. E, no i na pewno będę nosić trochę częściej teraz um, bransoletkę z H M u. Oczywiście się nie chcę to przekręcić jak powinno, ale dobra, szczegół. O, to jest taka bransoletka. I do tej bransoletki do kompletu jest naszyjnik. Taki naszyjnik, który można sobie regulować długość, po prostu wiążąc go. Już Wam pokazuję. O, to wygląda mniej więcej tak. Jak sobie ustawimy, tak mamy, wiadomo, coś takiego. Na grubym takim łańcuchu. Bardzo fajny, bardzo go lubię. Okej, i co my tu dalej mamy? Ulubione buty na wiosnę. No to nie będę e, oczywiście, nie byłabym sobą, jakbym nie pokazała Wam moich naj, najukochańszych butów, które kocham nie tylko wiosną. E, to są oczywiście Clarksy, Clarksy Funny Dream. Ja po prostu uwielbiam te buty, one są mega, mega wygodne i po prostu super jakość i w ogóle po prostu uwielbiam, uwielbiam te buty. Te akurat mam granatowe. E, widzieliście niedawno oliwkowe kupiłam. Mam też czerwone, e, czarne. Po prostu kocham te buty. Ten model po prostu rewelacja. Ok, i co my tu dalej mamy? Buty, kurtka, ulubiona kurtka na wiosnę. Ja Wam pokażę, przygotowałam dwie kurtki. E, jedna to jest bluza, bluza z H M u, którą ja traktuję jako kurtkę właśnie wiosną. Ona ma takie tutaj na palec w rękawie. E, suwaki na boku, wiadomo, i ogólnie też jest na suwak. Bardzo fajna, ja bardzo lubię tę bluzę po prostu wiosną i nie tylko. Em, no i kurtka, kurtka, em, którą Wam pokażę, pochodzi z River Island. I to jest taka, taka kurteczka. Taka kurteczka, płaszczyk, jakkolwiek to nazwać, nie mam pojęcia. Coś takiego. Bardzo, bardzo fajna kurtka. Okej, i co nam zostało? Ulubiony kapelusz to jest trzynaste i powiem Wam, że ja nie mam ulubionego kapelusza, ja wiosną nie chodzę w kapeluszach, ale mam czapkę, czapkę, w której chodziłam w zeszłym roku wiosną i być może w tym roku też do niej wrócę, bo właśnie ym, kiedy szykowałam się do tagu, to po prostu przypomniało mi się, że w zeszłym roku taką nosiłam i pomyślałam, że w tym roku też będę.
O, to jest taka czapeczka typu kaszkiecik, czy jakkolwiek. O, trochę ucho mi odstaje, ale spoko, to się schowa. Jest git. Um, I następne pytanie, to już ostatnie, i to jest pytanie o ulubiony gadżet wiosenny. I powiem Wam, że mój ulubiony gadżet wiosenny to jest rower, którego Wam niestety teraz nie pokażę. E, mój różowy rower. Mm, już się nie mogę doczekać, jak się zrobi ciepło i będę mogła sobie śmigać właśnie na rowerku. Um, jak również inny gadżet, który na, wiosną i na rowerze również bardzo się przydaje, to są okulary przeciwsłoneczne. Ja tutaj mam takie. Oczywiście nie jestem oryginalna pokazując okulary słoneczne, no ale cóż, roweru nie dam rady przytachać, żeby Wam pokazać. Okularki. Takie okularki będę nosiła tej wiosny. Okej. Okay. I to by było na tyle. To już wszystkie moje <laughs> wiosenne gadżety, bo ten tag chyba powinien się nazywać moje wiosenne gadżety. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do lubienia, do subskrybowania mojego kanału i na kolejne moje filmiki również Was zapraszam. Pa, pa!